Więc yy, mamy tutaj wykresy, które nam pokazują.
Masz dość nudnych szkoleń? My również. Dlatego w Star Training Center zmieniamy koncepcję. osiemdziesiąt procent praktyki, dwadzieścia procent teorii. Spinamy ze sobą aspekty w sposób nieoczywisty, ale kontrolowany. Zajmujesz się architekturą lub aranżacją wnętrz? Świetnie się składa. Tu nie spędzisz godzin przed PowerPointem i nie usłyszysz rzeczy dla ciebie oczywistych. W zamian otrzymasz swobodną atmosferę, dialog, nie monolog. Pokażemy Ci, jak spiąć ze sobą elementy aranżacji wnętrz i przestrzeni zewnętrznych. Spięcie kontrolowane to współpraca z najlepszymi. To okazja do kreatywnej wymiany myśli, umiejętności, które natychmiast wykorzystasz w praktyce i inwestycja warta Twojego czasu. Jesteś gotowy, by działać? Chodź, czekamy na Ciebie.